Witam bardzo serdecznie. Jestem dzisiaj w Ośrodku Zdrowia przed windą, która albo jest nieczynna, albo się wiecznie zacina. Spróbujemy ją przetestować. Zaryzykujemy? To idziemy. Radna Bartniczak-Ginalska od razu jakby się zaczesnęła w tej windzie, to wtedy będziemy wołać o pomoc. Nie wiem, czy ty zostajesz, a ja zostaję na zewnątrz, czy masz telefon?
Mam telefon.
Że jak się zatrzaśniemy. Dobra, ryzykujemy. Nie ma żadnej informacji, że winda jest nieczynna. Winda dla pacjentów. Instrukcja obsługi.
Przekręć kluczyk w pozycję 1.
Przekręć kluczyk w pozycji 1, tak? Wybrać przycisk 1 lub 2 lub 3, w zależności od tego, jak chcemy jechać.
To z 1 weźmiemy.
Chcemy 1, żeby w razie czego nacisnęliśmy. I co teraz? I teraz po zakończeniu jazdy. Czy już powinniśmy jechać? Tak? Jakoś nie czuję. Że co, drzwi nam się otworzyły? Nie, teraz nam się drzwi w ogóle nie otwierają. Okej, dobra. Dobra, spróbuj w dwójkę. Ja nie mogę, jedziemy. Nie wiadomo, jak daleko zajedziemy, ale póki co jedziemy. Trzymasz cały czas? Ale jesteśmy ryzykantki? Ja nie wiem. Super. I teraz jeszcze tak utknęliśmy, że tutaj nie mamy... Że tutaj co? Teraz nawet jak wyjdziemy... Chcielibyśmy wyjść. Aha, żeby wyjść, to trzeba co zrobić?
Po zakończeniu jazdy kluczyk przeciw w 0.
Czyli na zero przekręć kluczyk. Dobra. I teoretycznie powinniśmy umieć wyjść. Teoretycznie tutaj mamy niestety zamknięte. Możemy prosić o otwarcie? Pani nam otworzy? Bo tu są kraty. Tam wyżej nie wiem, czy jest, ale idzie nam pani ten otworzyć. Dzień dobry.
Dzień dobry.
My próbujemy to przećwiczyć, czy to działa, bo z tego, co dostaliśmy informację, nie działa. Udało nam się tu wjechać.
Zobaczymy, jak dalej. A proszę nam powiedzieć, jakie wrażenia z jazd windą? Klienci skarżą się?
Do nas jest podjazd, proszę pani, winda to jest na piętro. Do nas jest podjazd wózkiem normalnie, także
Aha, do was jest podjazd. Aha, czyli tutaj nie ma tego problemu, tak?
tu nie ma.
Nie ma, dobra, to jedziemy wyżej, to w takim razie można sobie zamknąć. Dziękujemy.
Bardzo proszę. Do widzenia.
Bo moment, bo z waszego piętra na drugie nie ma podjazdu już, czyli trzeba w razie czego windą, tak?
Na pierwsze piętro, to znaczy, no bo tam liczymy, że my jesteśmy parter od tej strony, bo to jest różnica terenu, czyli do nas jest normalnie podjazd, czyli wózkiem można wjechać, ale na pierwsze piętro tylko winda.
Tak? Tak, tak, wiem, tak. Mhm. Tak. Tak. Tylko windą. Dobra, to jedziemy windą. Dziękujemy bardzo.
Bardzo proszę.
Wciskamy trójkę.
Czekaj, pan zamknie, tak? Ale musimy przekręcić chyba na jedynkę. Dobra, i teraz wciśniemy. No, nie wiem, jak się to dzieje, ale jedziemy, jedziemy, zobaczymy, czy to jedziemy. Obyśmy dojechali.
Trzeba pamiętać, że trzeba być wciśnięty.
Czyli trzeba wciskać cały czas, tak? Dla pewności.
Jest napisane.
Gdzie jest napisane?
Podczas jazdy trzymać wciśnięty wybrany przycisk.
A. Proszę Państwa, jesteśmy na drugim piętrze, czyli tu, gdzie nie można mnie już dojechać w żaden inny sposób. Dzień dobry. Tutaj. Dzień dobry.
Witam.
Wroniecki Bazar przyszedł z interwencją, ale no w związku z windą.
Co jest? Dzień dobry. No.
No ale muszę powiedzieć, że wjechaliśmy bez problemu.
No ale już powiem tak szczerze,
No. Dzień dobry.
drugi czy trzeci wtorek, słuchajcie, bo to akurat ja napisałam, że lekarz, ale technik był i panie starsze o kulach, słuchajcie, i ta jedna mówi, że dzwoniła dzień wcześniej do burmistrza, zapytać, czy winda będzie działała.
Mhm. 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 Rozumiem, bo tam jest też taki napis, żeby jak się jedzie, to cały czas wciskać, tak?
Tak, i pacjenci próbują i nie mogą się dostać.
I to... No dobrze, no to jeszcze...
Zawsze we wtorek jest problem i są panie o kulach, musimy do nich schodzić na dół.
Bo dowiedzieliśmy się, że na to pierwsze piętro, czyli to piętro pod wami, można dojechać tym dojazdem dla niepełnosprawnych. Ale tu na górę już nie ma takiego dojazdu, jest jedyny...
Nie. A to są osoby, które nie wejdą, po prostu nie wejdą, nie są w stanie, nawet z pomocą nie są w stanie wejść.
No wiadomo. Mhm. Czyli po prostu taka loteria, tak? Mieliśmy szczęście, że udało nam się wjechać.
No mieliście szczęście.
Dobra, to spróbujemy jeszcze zjechać.
Spróbujcie.
A o efektach proszę <laughs> zobaczyć na filmie we Wronieckim Bazarze.
Jezu, straszne to będzie.
Nie no, miejmy nadzieję, że nam się uda zjechać. Ciągnąć.
Czyli jak my jesteśmy u góry, to nikt nie jest w stanie już wtedy wjechać, tak? Moment, poczekaj.
Tak, tak.
Tak? Tak to wygląda, tak?
On musi przywołać windę sobie na dół, nie?
No ale jak ma sobie przywołać, jak tu jest wszystko? Czym sobie przywołuje?
No, przyciskiem.
No ale winda jest u góry teraz, to jak on sobie z dołu przyciąga?
No, przywołuje ją przyciskiem, przywołuje ją, ona zjeżdża.
Ale przyciskiem tam, który jest na zewnątrz, tak?
Tak, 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 tak.
Aha, dobrze, to jeszcze go pokażemy, dobra. Z tego co wiemy, to winda jest zaplanowana na przyszły rok.
A.
Ale czy wejdzie w budżet, tego pan burmistrz nie wie.
Rozumiem, dziękuję za informację.
To jedziemy.
Kluczyk mamy już, trzeba pamiętać, żeby kluczyk, my już mamy przekręcony.
Kluczyk na jeden.
Tak, to już mamy i zjeżdżamy na jedynkę.
A czy jak jedynkę cisnęliśmy wtedy, to niedobrze, bo to tam byłyśmy. Boże, jedziemy, normalnie jedziemy. Nie chcę krakać, ale wygląda na to, że to uda nam się zjechać. Jeszcze kawałek i mamy ziemię. Czyli jak się okazuje, mamy dużo szczęścia.
Musimy pamiętać, żeby wyłączyć kluczyk.
Teraz wyłączamy na 0, tak. Dobrze, i teraz jeszcze, wiesz co, Agnieszka, jeszcze spróbujemy, wyciągnij telefon i spróbujemy zobaczyć, jak działa telefon awaryjny, bo w razie czego tutaj jest napisane, że można dzwonić, jakby się zacięła winda, można dzwonić do Urzędu Miasta i Gminy Wronki 67 2 5
Już momencik, momencik. 67, 2, 5.
2 5 4 5 300. 300 to jest telefon do sekretariatu, do Urzędu Miasta i Gminy Wronki. Daj mi. Czy ty chcesz pytać? A może mi zrobi na głośno mówiący? O, dobra.
Urząd Miasta i Gminy Wronki. Administratorem Państwa danych osobowych jest Burmistrz Miasta i Gminy Wronki. Szczegółowe informacje o przetwarzaniu danych osobowych znajdują się na stronie internetowej www.wronki.pl lub w siedzibie jednostki. Proszę tonowo wybrać numer wewnętrzny lub poczekać na zgłoszenie sekretariatu. Podatki 1. Warunki zabudowy 2.
Musimy by poczekać, bo nie wiemy jaki.
Wywóz odpadów komunalnych 3.
Ale to nam nic nie daje. Poczekamy na sekretariat.
Opłaty za odpady komunalne 4. Dowody osobiste meldunki 5. Urząd Stanu Cywilnego 6. Działalność gospodarcza 7. Promocja 8. Sekretariat 9.
To 9. 9. W sumie.
Dzień dobry, Urząd Miasta i Gminy Wronki, sekretariat.
Dzień dobry, Grażyna Kaźmierczak, Wroniecki Bazar. Proszę pani, my zacięliśmy się w windzie przy Ośrodku Zdrowia.
Dzień dobry.
Jaka procedura dalej?
Już panią przełączam do pracownika.
Dziękuję.
Proszę.
Halo?
Dzień dobry, Grażyna Kaźmierczak, Wroniecki Bazar. Proszę pana, my robiliśmy test windy i zacięliśmy się w windzie przy Ośrodku Zdrowia. I co teraz?
Dobrze, już zgłosimy.
Moment, moment, halo?
Halo, halo?
To państwo zgłaszacie, tak?
Nie tym się zajmuję, jeśli chodzi o windę w ośrodku zdrowia, to przedsiębiorstwo komunalne.
Aha, czyli dobrze, czyli właściwie na dobrą sprawę to powinien być napisany jakiś bezpośredni numer tu do tego, nie?
Tak, my zgłosimy tutaj.
Nie, to znaczy myśmy się nie zacięły, tylko robimy test, bo dostaliśmy kilka różnych informacji na temat, że ta winda wiecznie szwankuje. A proszę mi powiedzieć, często takie informacje dostajecie?
Wie pani co, rzadko się zdarza.
Rzadko. Aha. Czyli ludzie już po prostu nie jeżdżą, bo się boją. <laughs> Dobrze.
No nie wiem, nie umiem powiedzieć.
W każdym razie przepraszam bardzo za kłopot. Udało nam się wjechać i zjechać, ale chcieliśmy po prostu sprawdzić, jak to działa, bo też ktoś pisał do mnie, że zadzwonił, a pani mu powiedziała, że to nie jest jej sprawa. Więc dlatego chcieliśmy zweryfikować. Także dziękujemy bardzo za akcję. Dziękuję, do widzenia.
Dziękuję również, do widzenia.
Dobrze, a teraz powiedz mi, gdzie tu jest ten przycisk do przywołania tej windy w razie gdyby była u góry?
Tu.
To?
Myślę, że tak.
Aha, faktycznie i winda się świeci. Zaświeciły się tu światełka. Dobrze, czyli to jest przycisk w razie, gdyby ktoś chciał windę ściągnąć z góry. Dobrze, jakie wrażenia?
Całkiem pozytywnie.
Całkiem pozytywne, czyli...
No bo wjechałyśmy i zjechałyśmy.
Aha. Czyli nie jesteśmy statystycznymi wrączanami. Teraz nie wiem, co się stało. Zamknęłam te drzwi i teraz się... Że... O, otwieram się, dobra, zostawimy otwarte tak, jak było. To dobrze, test zakończyliśmy.